Widzisz, Joda? Żeby kuska nie skakała, to by kostki nie skręciła. Ale się rymuje, kurde. <laughs> Przednie prawe? Chyba prawe kopytko. Jakoś tam podkręcone ma. Kuleje. No, gdzieś tam zeskoczyła czy coś na wybiegu. I coś się wydarzyło. <clears throat> Chodzi, no to tam pokuleć musi. Trochę. Nie pierwszy, nie ostatni raz. No ale to jest znak, że właśnie o, bebzon za duży, równowagi nie ma. Gdzieś tam skoczy. <clears throat> I może się coś łatwo zdarzyć, dlatego tutaj już chyba z wybiegu zrezygnujemy. I Joda będzie już cały czas do końca zimy tutaj w środku, bo jak się wykoci, to z młodym, czy tam z młodymi, będzie już tutaj też siedziała, nie będzie wypuszczana. Chyba że będzie już cieplej i młode będą silne, to będzie sobie wychodziła. No, a na wybiegu to już nie ma sensu. <clears throat> Zresztą ciężko się stoi na pewno, więc ona woli więcej leżeć. Nie, Joduś, znam się na ciężarnych? Raczej. Tak za wysoko tobie może, czy sięgasz? Trochę na ziemi zostawiłem. One i tak tutaj nie chodzą, nie robią, więc czyste sianko jest. To jak będzie chciała, to i z ziemi sobie skubnie. O, się połóż, się połóż, ciężko na pewno. No już ona przed wykotem. Ciekawe, czy <clears throat> dobrze powiedziałem, że właśnie do końca stycznia ona będzie wykocona. Tak wszystko wygląda, no te cycuszki coraz większe. Ja bym tutaj powiedział, że to może w każdej chwili, kurde, nastąpić. O. Niech wcinają. Woda jest, żarełko jest, ale mała ta kurde ofutrzona. Normalnie. Po jakiej to kozie? Po saneńskiej pewnie. One mają chyba dłuższe, ale takie gęste, fajne futerko. Ciekawe. Ona w połowie anglonubijska. A druga połowa jakaś mieszanka genowa. Tutaj widać alpejska krew i anglonubijska. No. Pani dostała alpejską, bo ta mania w połowie alpejka. To widać po barwach zresztą, że ładne wybarwienie takie alpejskie dostała. A uszy to tak trochę od Brunona się dostało. Chociaż i tak nie do końca, bo nie są jakieś długie. <laughs> Co?
Dobra, idę, nie zajmuję was, kurde. Tak se przycupnąłem odpocząć chwilę przy kozach. Relaksują. Sam widok relaksuje, odpręża, wiesz. Człowiek się czuje później spokojniejszy. Jakieś ciśnienie może złe się opuszcza, się upuszcza. I dłużej pożyje. Leków nie trzeba, kup se kozę. O, jak sianko pasuje królikom. Tylko daj. No i dobrze. Teraz inaczej. Nie wieje. Połatane. O. Teraz to ta. Do następnego wiatru. Następny wiatr, mniejszy, większy. To zweryfikuję, która szyba luźniejsza. Najgorsze wichury są. Jak przyjdzie wichura, to są takie jedna minuta ostrego wiatru. Tak jak 2 lata temu. 40 sekund. Wywaliło sporo szyb. Chyba z 700 czy 800 złotych. No, ale do dzisiaj jeszcze parę zostało szyb, <clears throat> które wtedy kupowałem. Się bawiłem zawsze z tymi paśnikami tutaj, żeby to podawać. I kolejny raz wychodzi, że się nie staraj, a wyjdzie najlepiej. I w tym roku sobie po prostu rzucam im na kupę i one ładnie wszystko rozgrzebują, zjadają to co dobre, co im nie pasuje, to właśnie gdzieś tam rozgrzebią i rozpylą. Później to tylko przekopię i wszystko w temacie. No, świerzbu nie widać w tym roku w uszach, więc dobrze. Miałem z 2 czy 3 lata temu właśnie, że tutaj zabierałem króliki ze szklarni i się okazało, że one w świerzbie całe. <clears throat> Ale to prawdopodobnie wtedy kupiłem, pamiętam, samicę i ją tutaj dałem. Ona miała świerzb. No, to od niej się musiało zacząć. No, możliwe, że teraz mam czyste stado od świerzbu, więc może nie będzie z tym problemu.
O, jak terrorysta wpierdziela. Się kurde wyrobił. Ja już na niego krzyżyk postawiłem. <laughs> Najciężej chorował ze wszystkich i wyszedł. No. A tu już zobaczymy, co się dzieje w tym wilgotniku. Wszystkie czy są i jak rosną. O. Powinny chyba otwierać oczy zaraz. Raz, dwa, trzy. I tu trzy. O, jaki ładny zając. No już otwiera oczy. Dobrze. Elegancko. Będzie 6. Może. O, siedźcie jeszcze parę dni. O, dobrze się spisuje. No tutaj ma lepiej, większa klatka. A ty siana nie masz, o. Widzisz, czemu nie zauważyłem? Już idę po sianko. Nie ma za co. No. Tutaj jeszcze jedna klatka jest, taka sama, duża. Będzie na kolejną jakąś największą samicę. Tam jest jedna taka w typie belga, więc ona pewnie jest po tej samicy. Chyba że ta młoda. Albo po tamtej mojej starej z bobem. No, to też jak ją tam odłowimy, to tutaj wsadzimy. Będziemy rozmnażać. O. Skurczybyki rosną. Nie, Abi? No. Rosną, rosną. Dobre, nakarmione, porobione. Można iść. Sporo wody już. No i widać, ciekawe, czy jeszcze do wiosny się podniesie poziom wody, bo byłoby trzeba zaznaczyć właśnie gdzieś tutaj, o, w tym miejscu, na tej skarpie, dokąd ta woda sięga, kiedy jest jej najwięcej w ciągu roku, czyli po zimie. Bo właśnie z tego miejsca byłoby trzeba chyba pomost budować. <clears throat> To znaczy ruchome przęsło, które by sięgało kilka metrów wzdłuż i dopiero do tego przęsła przymocować na zawiasach platformę jakąś niedużą, która by miała poziom. Wiemy, o co chodzi, czy nie wiemy. Bo jest też inny pomysł, można wszystko na sztywno zrobić, z tym, że byłyby zaczepy, które by były no kotwione, bo mam w zamiarze zrobić tutaj schodki do tego pomostu, czy tam kładki i po prostu przy każdym schodku, jakbym to miał wymurować, czy coś w tym stylu, można by było jakieś haki, czy coś, jakieś, no coś do czepiania tego pomostu i po prostu poziom by opadał wody, to o stopień schodzić i przyczepiać i może to nawet byłoby lepsze. No cóż, pomysłów sporo, a wyjdzie pewnie tak, że kurde nie będzie lodu, bo teraz na to się nie wejdzie. Tutaj jest parę centymetrów wody, cienkiego lodu i wody, a niżej to nie wiem, ten lód na pewno niepewny, żeby po nim chodzić, więc tutaj odpada na razie. A z tego co widzę, ten też jakichś mroźnych nocy i dni nie ma. A w ciągu dnia, jak jest na plusie, tak jak dzisiaj i słonecznie, to ten lód już staje się kruchy, niebezpieczny. Dobra, to się zrobi. Jak nie, to w lato, kurde. Najwyżej zrobię modułowy, że dam radę to wszystko po kolei wyciągać, wciągać. Coś się wymyśli, pomoc i tak będzie, bo chcę tutaj się kąpać koniecznie. Znaczy się kąpać, pływać. Kurde, sportsmenem będę. W ogóle inaczej będzie. Abi, co tam robisz? Chodź. No. Będzie gorąco, to pyk, nura, 15 minut się popluskać i dalej do roboty. I tak się przetrwa właśnie godziny jakieś przypołudniowe, czyli tam 12, 11 już czasem nie idzie wytrzymać. Pierwsza, druga. No, zamiast basenu będzie staw. A w stawie woda, wiadomo, żywa. To kurde, będzie dobre na cerę. No. Będę miał później 80 lat. To ludzie mówią, ja ty kurde się trzymasz, farmer. Byś miał kurde z 75.